Cześć, cieszę się, że jesteś. Z pewnością za niedługo zauważysz, że Facebook usunął opcję zaplanowania publikacji na konkretny dzień i godzinę. Na szczęście usunął go tylko z miejsca, które dobrze znamy, czyli pod samym postem. Jak teraz zaplanować post? Wejdź w opcję narzędzia publikowania i przyciśnij Utwórz. Pojawi Ci się standardowe znane Ci okno, jednak tu opcja planowania postów już widnieje. Z pewnością zastanawiasz się, po co Facebook wprowadził tak mało intuicyjną zmianę. Ponieważ stworzył dedykowane narzędzie do tworzenia postów o nazwie Creator Studio. Na szczęście Facebook nie zmusza nas do korzystania z niego. Creator Studio wydaje się dość prosty w użytkowaniu. Na dodatek można tu zaplanować swoje posty na Instagramie. Jeśli jednak tak jak ja nie lubisz zmian, to dzięki tym kilku prostym krokom, które pokazałam Ci w tym filmie, zaplanujesz publikację swoich postów w bardzo podobny sposób do tego, jaki znasz. Na dziś to wszystko. Pozdrawiam.